Cześć wszystkim. Witam was w kolejnym odcinku z LEGO Star Wars Saga. Zaczynamy Obi-Wan, R2-D2 i C-3PO.
Nieźle się maskował.
No, mamy tutaj trochę Darth Vader tam jest. Ale nie możemy wejść. No to idziemy na dół. O. Tyłu do niego pójdziemy. Super cichy atak. Nie, nie widział mnie. Ja się o nic nie pytam. Okej, ten co tutaj. Ten też. I gdzie my mamy iść? Tutaj? Tutaj.
O co chodzi, przyjacielu?
Mówi, że konsola sterowania promieniem jest przed nami, ale konieczne będzie obejście systemów ochrony.
Wszystkie korytarze wyglądają w ogóle tak samo. Dobra. Dobra, i jeszcze tylko to i gotowe.
Wspaniale! Konsola jest w tym kierunku.
Nie mogą mnie zobaczyć.
Aha, mamy dwóch szturmowców.
Przydadzą się umiejętności Jedi.
Wszyscy? Chyba tak. Dobra, doskoczymy, doskoczymy.
Strasznie daleko na dół. Vader powinien popracować nad bezpieczeństwem.
Też mi ratunek. Rozpoczynamy poziom.
Obecność, której nie czułem. O. Nie, to nie to.
Tak, tak, to... Nie, nie wiem. Aha. Czekałem na to Obi-Wanie. Znów cię widzę, nareszcie. Oto krąg się zamyka. Gdy się rozstaliśmy, byłem uczniem. Teraz to ja jestem mistrzem.
Tam jest.
To twój statek? Trzeba mieć odwagę.
No, to dalej.
Oho. 6 szturmowców. A, nie mają broni.
Wracajcie na statek! Sokół musi gdzieś tutaj być.
Dzień dobry.
No przestań krzyczeć!
Tutaj mamy to fioletowe. Okej. I po nich. Powiem tyle, to jest akurat bardzo fajne.
Ach, mam alergię na łukich! Zająć się nimi, żołnierze!
I tyle z tej akcji.
Otworzymy to już, nie panikuj.
Nie mamy już tych ranków, nie mamy. A ty, Chewie, masz? No, Chewbacca nie ma nic w sumie. A. Wszyscy polegli po nich. Co tu zbudować można? Pewnie odbudować to. No a jak? Dobra. Tutaj jest puszka. Tylko droid. A, 1 na 3. To będziemy szukać takich droidów typu mouse.
Super. A myślałem, że szturmowcy już im się skończyli.
Znaczy, jeśli to są jeszcze droidy, których nazw pamiętam. A, ale trafić nie mogę, dobra. To pana w sumie. O! Działko. Mogę zniszczyć to.
Mam cię! Chodź, Chewie, idziemy!
Dobra, jego w sumie zostawmy.
I tu trzeba to otworzyć. I mamy przejście.
Sokół to jedyny sposób na ucieczkę. Dalej!
Han! Han, słyszysz? Nie możemy otworzyć drzwi! Potrzebujemy pomocy!
Mi pomóc.
Walczyć, jak walczy Imperium!
Technologia Imperium jest przekombinowana. Rozwalmy to!
A, no tak, pewnie rozwalmy to. Bo niech mi się da.
To otworzy te drzwi. Jakoś.
Monetki. A jeszcze to. Ale on niech tu stoi, a Chewie niech to otworzy.
Pamiętaj, nie ma księżniczki, nie ma nagrody, więc ostrożnie. Żołnierze, powstrzymać ich! Ej, tam!
No, kolejny oficer.
Księżniczka! Nie dać jej uciec!
Czy Luke nie ma tych złych lasery? Dobra, no nic. A, serio? Dobra, jeszcze jeden Hyper mam. Ten jeszcze ucieka. A tam mam prawie. Wszyscy.
No, a ten ratunek jak? Niezły, nie?
Tak, ciągle żyjemy, więc jest lepiej, niż się spodziewałam.
O, tutaj będzie można się dostać po puszkę, tylko droid typu mouse. Dobra, 2 na 3. Tylko jeszcze ubranko szturmowca. Dobra, mamy 3 na 3. I lecimy obsłużyć terminal. Dobra. Dół, dół, góra, góra i gotowe. I mamy puszkę. Tutaj na pewno będą dwie puszki, bo potrzeba jeszcze jednego droida typu mouse.
Świetnie. Potrzeba imperialnej karty dostępu.
O! Dzień dobry.
Nigdy nie uciekniecie i nigdy nie dostaniecie tej karty! Ha, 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 ha.
Jak my damy radę wyłączyć to pole siłowe?
Ta konsola! Wcześniej mogliśmy takich używać, jak byliśmy przebrani za szturmowców.
Stać, księżniczko! Nie uciekniesz! O-o!
Ja bym po prostu wziął tą kartę, ale jak ona chce go bić, to ją bije. O, dobra, idziemy. Dobra, przejście otwarte tu dla Artu.
Chyba źle skręciliśmy.
Ej, dlaczego hełm spadł?
Nie ma zamka! Przedostaną się tu!
Skąd oni strzelają? Stamtąd. Ej, to chyba wybuchało. No a jak? O, następni. No to tak samo. Ej, a to wybuchnie? To nie wybuchnie. Dobra. Jak tam się przedostać? Tędy? Nie, tędy. O, super. O. To trzeba ugrać na czas chyba.
Powodzenia.
Gotowe. A i znowu stracił hełm.
Stałeś się słaby, starcze.
Jeśli mnie powalisz, stanę się potężniejszy, niż jesteś sobie w stanie wyobrazić. Biegnij, Luke, biegnij!
I odlatujemy.
Całkiem skuteczny ratunek, co?
Przynajmniej dane w R2 są nienaruszone. Jeszcze nie przegraliśmy.
I lecimy na Yavin 4. Też mi ratunek, ile tam będzie klocków? 2. Jedna puszka. Znaleźliśmy trzeciego droida typu Maus.
Musimy dostarczyć te informacje do bazy rebelii na Yavinie 4.
A właściwie co to za informacje?
Schematy techniczne tej stacji bojowej. Liczę, że po ich przeanalizowaniu uda się znaleźć jakiś słaby punkt.
Skomplikowana sprawa, na którą się nie piszę. Jak tylko dostanę nagrodę, to stąd zniknę.
O nagrodę się nie martw. Jeśli chcesz tylko pieniędzy, to tylko je dostaniesz.
Dobra. Pomóżmy im z tym. W sumie to nie głupi pomysł. Ale żyjemy.
Już po tobie.
Dobra, zestrzelimy tak.
Pokażemy im!
Ile tam ich jeszcze jest? Dobra, ten zniszczony. To w sumie mamy. Dobra, niszczymy tego. Teraz do tyłu. I niszczymy tego. Ile tam ich jest jeszcze? Z tyłu ostatni. I gotowe. 10 tysięcy monetek. A teraz lądujemy na Javinie. Okej, wylądowaliśmy. I mamy chyba teraz od razu odblokowany Yavin na mapce.
Miałem aktualizację, tak więc moje istnienie znów ma sens.
Dzień dobry. Dobrze widzieć, że żyjecie. Proszę, idźcie szybko do centrum dowodzenia. Generałowie czekają na te plany.
No jak mamy teraz już odblokowany Yavin 4.
Proszę tędy. Czekają na was w środku.
Dobra, idziemy. Porozmawiajmy sobie z nimi, może teraz jakieś misje będziemy mieli.
Ktoś tam na górze znowu zostawił jakieś skarby. Też bym chciał ich.
Zaprogramowano mnie, abym informował o nowych wskazówkach.
A, tam na górze.
Więc teraz wiesz.
Jak tam się dostać? Nie wiem. Może tak? O! No to odblokujemy sobie od razu jednego klocka. Tyle wystarczy. Jeszcze kawałek. I gotowe. Dobra.
Ktoś włożył mnóstwo wysiłku w stworzenie tej bazy danych, prawda?
Super. A potrzebujemy jakiś danych, tylko jak to zdobyć?
Masz już czego ci trzeba? Zajrzyj jeszcze kiedyś. Nudzisz się?
Dobra. Idziemy na górę. Dostarczyć plany Gwiazdy Śmierci. To jak odblokować można? Co do tej lampy? Nie. Dobra. No, tutaj kolejne takie. Tylko tu potrzeba reaktor. Tutaj potrzeba tłumaczenia. Droidy protokolarne.
Skoro musimy wspólnie podjąć się tej misji, czy możesz
Na razie odrzucamy misję. Myślałem, że będzie coś na szybko, ale niestety nie. Dobra. Powiem tyle. Akurat Jedi 4 jest fajny. I tutaj jest dobrze zrobiony nawet.
Macie te plany? Szybko, musimy je natychmiast przeanalizować.
Dobra. Hop. I co to da? To w ogóle coś daje? Pytanie. Dobra, nieważne. Szybkie monetki i kontynuujemy.
Stacja bojowa jest silnie chroniona i dysponuje siłą ognia większą niż nawet połowa floty. Analiza dostarczonych nam przez księżniczkę Leję planów pozwoliła znaleźć słabość. Mały, jednoosobowy myśliwiec powinien przedrzeć się przez zewnętrzną osłonę. Wszyscy do statku i niech moc będzie z wami.
Okej, no to lecimy na Gwiazdę Śmierci.
Ustawić skrzydła w pozycji bojowej.
Tu czerwony 5, atakuje.
Lecę z tobą, szefie.
Będzie jak w kanionie żebraków na wyścigach.
Myśliwce nadlatują z trzeciej.
Luke, zaufaj instynktowi.
Okej, możemy lecieć.
Tu czerwony dowódca. Nie mamy szans gdziekolwiek się przebić przez te wieżyczki. Do roboty, eskadro! Trzymaj się, Artu! Prosto w cel!
Dobra, jeszcze parę.
Za rebelię!
Dobra. Jakieś tam wieżyczki niszczymy. O, więc zaraz będzie puszka. A, nie wiem, co ja zrobiłem, ale mamy puszkę. Więc zaraz będzie.
Kilka już nie działa, ale muszę zniszczyć więcej.
Chyba inną puszki mają. O, już pierwszy Kyber.
W porządku, zniszczyłem te turbolasery.
Tak, malutki.
Dobra robota, ale to jeszcze nie koniec.
Tu. Puszka.
Skupmy się.
Rozpoczynamy właśnie zejście. Postaraj się trzymać myśliwce z daleka od nas, Czerwony 5.
Tu czerwony 5, osłaniam cię!
Nie, zniknęło. A szkoda, było blisko. O.
Ale ta stacja jest ogromna. Uwaga na następne nadlatujące myśliwce.
Wrócił. I gotowe. Mamy drugą puszkę.
Tych myśliwców tutaj jest za dużo! Zrób coś z nimi, Czerwony 5!
Okej, malutki. Dobra. A, musimy 7 myśliwców tutaj, ja na razie tylko jeden tutaj. Super mam cel. Co ja w ogóle robię? Na razie Nie. A, nie wiem kiedy drugie zestrzeliłem, ale zestrzeliłem. A, bo to nie ma zadania. I już 5? Dobra, fajnie. No, znowu jakiś. I trzeci klocek. I prawdziwy Jedi.
Sam ich zniszczę. Osłaniać!
Ha, super go osłaniają.
Luke! Uważaj, młody!
No i wrócił Han. Dobra, niszczymy wszystko. A dobra, w sumie. Tam coś można zniszczyć za puszki.
Centralny wylot jest zamknięty, póki pozostałe działają. Musimy go otworzyć. A Lord Vader najwyraźniej dołączył do naszego małego przedsięwzięcia.
1 na 4. Dobra, ja tam niszczę wszystko. I 2 na 4. O. I jest i trzecia puszka.
Strzelaj do małych wylotów.
Tak, trzecia. I zaraz będzie czwarta i potem tylko znaleźć piątą. I gotowe. Czwarta. Trzecia. Będzie 5? Mi się zdaje. O, idealnie. Po raz pierwszy się udało by wszystkie 5 puszek zdobyć. To jest hit, że chociaż raz wszystko. I to co za pierwszym podejściem było. O. A czy ja następna to zużyłem torpedę? Super. Dobra, niszczymy to.
Nie ma
Przy okazji wieżyczki.
Strzelaj w małe wyloty.
I tylko jeden został szyb wentylacyjny. Który? Tamten. A tak jeszcze.
O tak! Otwarty! Teraz trzeba torpedą, szybko!
Okej. No to lecimy. Dobra, dopalacz, a niestety mało monetki się udało.
Dobra, dalej! Główny wylot jest na samym końcu.
I wysadzona Gwiazda Śmierci.
Dobry strzał, młody! 1 na milion!
Pamiętaj, moc będzie z tobą zawsze.
No i zakończyliśmy czwartą część Nową Nadzieję. I mamy też trofeum. A jak poszła nam misja? Aj, będzie 5 tylko klocków. O, ale mamy mikro Gwiazdy Śmierci. Fajnie. I trzy nowe postacie. Piątą część Imperium kontratakuje zaczniemy w następnym odcinku. Do zobaczenia.